Jest ogólnie jakaś piąta, kurwa czterdzieści, jaramy jointa. Dobra, która jest godzina? Pokaż hopę.
Dziewiętna osiemnaście, mordo.
Dziewiąta osiemnaście, jesteśmy na Bari i wylądowaliśmy, jest zajebiście, tam są palmy, proszę państwa.
Jest zajebiście.
Ale chyba i w ogóle busa znaleźć.
Pierdolone palmy. Chuj w busa, stary, popatrz, tam są palmy, kurwa.
dziewiąta osiemnaście dojechaliśmy, mordo. Na Bari?
Cyk.
<laughs> Nie wierzę w to, nie wierzę.
<laughs>
O, i tak to się robi we Włoszech.
Ajaj.
Wyś jakiś.
Jedziemy sobie ciufcią. Taki dziwny domek z takimi schodkami.
Fajny stary.
Tutaj pole. Hop ma, jakieś dynie rosną.
Ale to jest taki dziwny, nie? To jest taki...
Jest G.
Ja, ja napierdalam
No tak, bo możemy w lewo odbić.
Balkony is so nice.
Ja tu to ja pierdolę. Jest, but...
Yeah, man.
Ósmego.
Jepa.
<laughs>
Nie ma co narzekać.
No tak, wiadomo, tak.
Zabi?
I jełki.
To w każdej są chyba, stary. A jaka jest dojrzała? Czerwona?
No.
To tu masz taką dojrzałą.
Ja dzisiaj kupiłem taką, kurwa.
Ha!
No.
Tu.
Ale, ale one nie są takie jak... No ta jest najbardziej, ale ta moja jest taka mega... Ała. I nie jest kurwa z igłami.
No bo one są czyszczone, stary.
No ta.
Najbardziej są te na ziemi, chłopie. O. Pa.
Jaja w zasady.
No i dobra. To idziemy tam też.
Patrz, ja się pojawiłem. Chodzę kurwa na bosaka do jakiejś jaskini. Jest zajebiście. Idę se.
Czekaj na mnie, kurwa!
Zamknij ryj kurwa.
Zamknij mordę, kurwa!
Zamknij kurwa ryj.
Jak to jest zimna woda, to jestem święty, kurwa!
Święty anielek.
Świętucha, chłopie!
Zapierdalam.
Tu się kończy widoczność, kurwa.
Ła! A, good shit. Oh, good shit.
Kurwa, mokre spodnie!
Oh, good shit. Oh, wow. Ja man.
Zaj.
Zajebiście.
Ja.
Zajebiście, stary. To jest spodnie mokre. Nie no, ale faktycznie nie jest to tak zimna. Penis. Zawsze śmieszne.
No i tu Piotrek Prokop chce zrobić sobie pedalskie zdjęcie. Witamy. <laughs> Tu widzimy Piotr Prokop i drzewa z Minecrafta. <laughs>
Czekaj, przypozuję.
Dawaj, człowieku, craftuj.
Co to znaczy, że... A, kilo
No napierdalaj ręką, ręką najpierw, stary, walisz w drzewo i wypada ci drewno. Robisz sobie craft boxa, człowieku.
A grałeś kiedyś w ogóle w Minecrafta, Kopcio?
No.
Ja nie grałem nigdy, stary, dla mnie to jest popierdolona,
Na kurwę znaczy, tak?
Dawaj, dawaj, człowieku.
popierdolona gra, nie?
Grałem, grałem. A co muszę tak na siłę, ale to jest stary nic nie da, stary.
Dawaj z buta, stary, albo z dynki, no.
Daję, człowieku, musi.
Solidna konstrukcja, że...
Patrzcie, to są rybki w ogóle. Wszystkie rybki mają aka akarasie po...
Tak. Wiem.
Patrz, tu są jakieś konie, stary, to białe.
Stary, jak są jakieś koty, to pewnie... Fajne kwiaty.
Cappuccinko, pierwsze dopiero w sobotkę, po dwóch dniach. Co ja odpierdalam? Co ja odpierdalam? Kameruję swoją kamerą, chłopie, o co ci chodzi?
A to chuj, stary.
Szedłem.
Felice tira tira du.
Patrz, tu fioletowy kalafior.
No.
Jarmuż. Miody.
To jakieś pomidory, oliwy, <laughs> kurwa, jakieś pasty, granaty. Zajebisty Volkswagenik z żabą. A ja mam podejrzenia, że że po prostu lecę tym samolotem dalej zgrzybiony i to wszystko się kurwa nie wydarzyło. I, i sami zobaczcie, co się dzieje.
Powiedz mi, o co tu chodzi. Wytłumaczcie mi, jak to jest. Jak to jest możliwe, że nie widzimy największego budynku w tym całym mieście? Powiedz mi, jak to jest możliwe?
No.
Jak to jest możliwe, że przed chwilą tam zeszliśmy?
Ale ciekawe co to jest w ogóle? A to jest jakiś kurwa zamek stary, czy co to w ogóle jest?
Ja nie wiem, to jest bazylika chyba.
Ba Bazylika Świętego Piotra.
Ogólnie chyba dalej jestem zgrzybiony w samolocie. Zaraz się obudzę. Pewnie będzie trochę przypał. Będę musiał to wszystko przeżyć jeszcze raz.
<laughs> Czy wybierzesz te same drogi?
Kur...
Czy wybierzesz, podążasz innymi?
Tru trudno... Trudno powiedzieć.
Powiedz wtedy tak. Prajsik, nie pij tyle ginu.
Oj tak.
Prajsik, weź kurwa inny...
Nie pij <laughs> alkohol.
Inny plecak.
O, inny plecak, tak.
<laughs>
<laughs>